Cześć, z tej strony Artur Bednarek. Chciałem wyjaśnić, co rozumiem przez ofensywę, a co rozumiem przez defensywę w przypadku użycia noża. Dla mnie działania ofensywne są to wszystkie te działania, które mają na celu, od razu na starcie jest taki imperatyw, żeby zrobić jak największą szkodę w możliwie jak najkrótszym krótszym czasie. To jest dla mnie akcja ofensywna. Czym jest dla, dla mnie akcja defensywna? Czym jest dla mnie praca defensywna? To jest odwrotność tego. Ja, dla mnie imperatywem przy defensywie jest nie dostać nożem. To nie jest w tym momencie zupełnie jest inny sposób myślenia. Moim myśleniem nie jest jak najwięcej zaszkodzić, jak najszybciej eliminować siłę żywą, wręcz odwrotnie. Moim sposobem myślenia przy defensywie jest to, że ja chcę wrócić do domu, do żony. Ja chcę spędzać z tą żoną możliwie dużo czasu, a nie w szpitalu, w więzieniu czy na cmentarzu. To jest defensywa. No to czym jest w takim razie ofensywa? Ofensywa: chcę jak najszybciej zrobić jak najwięcej szkód. I to jest pierwszy priorytet w przypadku ofensywy. Jak to osiągnąć, to już jest drugorzędna kwestia, ale ofensywa dla mnie uwzględnia oczywiście również sytuację, kiedy nie jesteśmy twarzą w twarz, tak? Powiedziałbym nawet, że głównie.